MPWiK w Lubinie informuje, że od 1 lipca bieżącego roku wchodzą w życie nowe zasady gospodarowania odpadami komunalnymi. Szczegółowe informacje na stronach internetowych www.odpady.lubin.pl bądź www.mpwik.lubin.pl oraz pod widniejącymi numerami telefonów.
Zapraszamy na baseny. Centrum 7, rezerwacja telefoniczna 746 56 10 i Ustronie 4, rezerwacja telefoniczna 76 846 08 27. Bilety już od 6 zł za godzinę. Żyj zdrowo, korzystaj z sauny. Tylko 50 groszy za minutę. Dostępne godziny wejść oraz inne informacje na www.rcslubin.pl. Odwiedź nas na Facebooku.
Blisko pół tysiąca lubinian złożyło już tak zwane deklaracje śmieciowe. Dokumenty przyjmowane są od poniedziałku do końca czerwca. Ma ich wpłynąć około 4000. Zdecydowana większość właścicieli nieruchomości składa deklaracje osobiście w siedzibie Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji. Tylko nieliczni wysyłają dokumenty poprzez internet, bo w tym przypadku trzeba dysponować podpisem elektronicznym. Mieszkańcy bloków wielorodzinnych nie muszą sami składać deklaracji, zrobią to za nich spółdzielnie czy zarządcy. Do siedziby MPWiK przychodzą głównie właściciele domków jednorodzinnych. Zdecydowana mniejszość korzysta z formy elektronicznej.
Tego typu deklaracje muszą być opatrzone bezpiecznym podpisem elektronicznym. Być może ludzie nie posiadają po prostu tego typu podpisów.
Mieszkańcy nie mają problemów z wypełnieniem deklaracji, druki są czytelne i opatrzone instrukcjami. Dotychczas błędy się nie zdarzały.
Jak dotąd nie zauważyliśmy jakichś rażących błędów, raczej zdarzają się niedopatrzenia polegające na niewypełnieniu przez właścicieli nieruchomości wszystkich wymaganych pól. Natomiast jeżeli osoby przychodzą do nas osobiście, to deklaracje są na bieżąco sprawdzane pod względem poprawności wypełnienia i takie błędy są korygowane na bieżąco.
Deklaracje będą zbierane do końca czerwca. Pierwszą opłatę mieszkańcy zgodnie z uchwałą Rady Miejskiej zapłacą do 14 sierpnia. W przypadku śmieci posegregowanych będzie to 13 zł od osoby, 15,50 jeśli wyrzucamy wszystko jak leci.